Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my gramy sobie w e, tego grę taką jak Metro dwa tysiące trzydzieści trzy i teraz będziemy musieli zmierzyć się z jakimś gównem podobno. Z jakimś gównem podobno, co trzeba na niego cały czas gałę wytrzeszczać, bo inaczej ci ryja ukręci. Jakiś atencjusz pieprzony. And yes. O chy tu chodzi, co? Że to? O to chodzi? Jakiś kutas wymachuje do mnie pałą swą niechybną. Co, mam to przebiec, jak rozumiem, tak? Haha, haha, ha. I co, gówno mi zrobisz? I. Dobra. Gdzie są te gówna, na które się patrzeć trzeba? Ja się teraz zesrać mam, tak? Gdzie ja mam iść? Czy ja to strzelić mam? Jakiś dąk. A. Oczywiście, tak można. Więcej pał. O nie, tu już się zaczyna zabawa z tymi
I was alone again, and soon I would look.
slenderami. Aha, to to? Gówno? Eee, i to ma być straszne. Wystarczy uciekać. Wielkie mi halo. Tylko jak tu przyjdzie. Zaraz więcej tego będzie jak nic. E. Niby się odwracać mam do niego, nie. Nie odwracać, a tu proszę bardzo. Easy. Już myślałem, że się zesram w porty. Że to będzie coś jak kibel. Że to będzie coś jak... Znik.
Rozwalone drzwi. Tam mam iść. Więcej shotguna. Czy jak mu, bym mu strzelił w ryj, to czy by się nakrył nogami? He, zbagował się. Weź spieprzaj. Wali mi konia. Nie ma co robić. O, przylaz. A! Zabawa w berka. Dobra, niech się zregeneruje trochę. A zobaczę, jak się w niego napierdziela z tego. Pff! Co, że to niby... Zabij bibliotekarza, wielkie mi co? Mówili, jakby to nieśmiertelne jakie było. Gówno. O. Tak, tego się rozwalić nie da. Ja tam chcę pójść. A mam iść tam. No i jak ja to mam zrobić? No tu dziura jest. A tu zamurowane. Dobra, zaraz coś wymyślę. No niby tędy powinienem. I rzeczy tu są, ale nie mogę. Hmm. Nie. O, dobrze, że tędy można wejść. Byłoby słabo, gdyby nie. To po kiego grzyba ja tu przychodziłem? O, teraz źle. Teraz muszę się wracać. Czy jak zabiłem bibliotekarza, to jest dobrze? A, byłem tu. Muszę iść na górę. W sensie to był tylko on jeden? Czy jak to tam? Jak to działa? A jakoś tam mam iść. Co ja głupi jestem, nic nie widzę. Tu jakoś.
No tu nie powinienem wejść. Hmm, teraz się wracaj. Tam jakoś. Ale jak ja tam mam iść? Człowieku. No tak, tędy. Tak, tędy, tędy. I tu, tylko jak? Co tu jakoś z zewnątrz jest przejście? Ja nic tu nie widzę. Może za mało się rozglądam. Jeszcze te pęknięcia, gówno widzę. No nie mogę tędy przejść.
No i wejście do tajnego archiwum coś. No jak dla mnie tędy powinienem móc przejść, ale nie mogę. Magią przyjaźni. Teraz szerzej jest mogę? Nie mogę, jeszcze rozwaliłem. O co tu chodzi? Jakiś ślepy jestem? No co jest? Nie, coś muszę strzelić pewnie tak. Przez dziurę. Tak, tego nie chcą na pewno. Tylko, tylko ten. Tylko co? Nic nie widzę. Może inna dziura. Tu, em, tu muszę strzelić w... w... Nie widzę. Coś tu? Może ten... Tak, żeby zrobić jakiś kuku? Przez ścianę przypierdzielić tego wziąłem? Nie wiem, co jest? No i masz. Przecież ja przyszedłem. Co gówno. Teraz mam przejść? Nie. Kurde! No nie, stąd przyszedłem. Fajnie, fajnie, świetnie. A się ten golem znowu zespić z powrotem.
Według tego, co patrzyłem w internecie, tędy powinno się dać przejść. No ale niestety mi się nie udaje przejść. Także no. Niestety. Do widzenia. Teraz przeszedłem. Fajnie. Czy to jest taki punkt kontrolny? Dalej nie mogę przejść. Jestem rewolwerowcem. I skoczył na dół. Gdzie mi spierdzielasz? Też widziałem, że tutaj kolesia przez tą dziurkę wziął. A dlaczego ja nie mogę się przecisnąć? Rewolwerowiec. Ale ciołtał. <laughs> Ja takiego frajera bać się mam? No dawaj, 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 dawaj. A może będę stał tutaj przy dziurce, to on mnie popchnie. Dawaj, dawaj. No coś nie idzie mi. Eju. Czego nie mogę tędy przejść? Coś zrobiłem nie tak? O co chodzi? W dupę! A tędy powinienem móc przejść, a nie mogę.
Co jest? Jakieś gówno. Nic nie mogę. Świetnie. Coś mi chyba. Co wyszło? Wszystko przeszedłem. Halo? To jest więcej? Koniec tej zabawy. Halo, halo, halo. Halo. Nie to poszło. Mam niespodziankę. Pewnie będę musiał wszystko coś zepsuć od nowa. Bo gówno, coś się zepsuło i mogę przejść. Więc zajebiście. Fajna gra. Normalnie. Nie wiem, czy tam muszę jakoś coś, czy co? Głupie gówno. Nie mogę przejść. No nie chodzi. Tylko gdzie? Gdzieś tu chodzi.
Dobra, wrócę, jak to naprawię.
W ciekawy sposób przeszedłem. Fajnie, nie? Dobra. Spoko. Świetnie. No to możemy iść dalej. Fajnie. Świetnie. Więc musiałem, tak myślałem, że musi mnie jakoś tym biciem popchnąć, czy innym gównem. Ja pierdzielę. Już się bałem, że się zesrało kakao. Teraz zostanie tyle kulek w ryj. Śmieć. Frajer. Głupi. Co to było, aż mnie zlagowało? Drugi, więcej ich nie było? No cóż, najważniejsze, że przeszedłem. Się bałem, że nie przejdę. Tu też będę wychodzić, nie? Hmm. Hmm. O, apteczka. Tak myślałem. Rar, rar, rar. Oho. <laughs> Co to, jaguar? <laughs> Takie odgłosy wydaje. Rar, rar, rar. O, wskoczył. I będzie go zapinał od tylca. Szybko, włącz tą windę. O, drugi. O, był za ciężki i coś się zesrało. Weź tą apteczkę i się ulecz ty. On nie przeżył, a ja tak? Nieźle. O, to teraz jestem w podziemiach i w ogóle mam przesrane. Ale apteczkę bym podniósł, ale nie mogę. <clears throat> Bo po co? Nie. Mamo! O, jest tam śmieć. Yy, o, to ja sobie tu wejdę, on mnie... Jakiś czarny. Mhm. Co, ty tańczysz? Ty, ale on jest czarny. Co we mnie będzie? Uderzył mnie. Chami prostak. A, będę uważał. Nie chce mi się. Normalnie idę. A, przeszedłem. Dupa mnie boli. Nie no, nie mów, że w takich ciemnościach.
The underground depository was a frightening place.
And I had no idea where or what to.
Mhm. Jeszcze więcej. Dobra. Ale to już następnym razem. Czy oni mnie słyszeli? Tak, to już następnym razem, także tutaj będę się z wami żegnał, także commentation, subscription, łapkation w górę, ja was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z Toyota Green i Gier, ja zatem cześć się z wami żegnam, także nara.